Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam serdecznie, obok mnie Kamila Borkowska z V B W Arki Gdynia po meczu z warszawską Polonią, w którym chyba niespodzianka, jeśli chodzi o końcowy rezultat.
No na pewno nie cieszy nas to, że przegrałyśmy. Wiedziałyśmy od początku, że to będzie ciężki mecz. Patrząc na to, jak Polonia zagrała ostatnie kilka spotkań, tutaj wygrały e, ważne mecze. No więc spodziewałyśmy się tak naprawdę, że będą walczyć, że nie oddadzą nam po prostu meczu. Pierwszy mecz już nam to pokazał tak naprawdę. No ale na pewno nie jesteśmy zadowolone. No były momenty, kiedy już naprawdę prowadziłyśmy, było to siedemdziesiąt jeden siedemdziesiąt jeden, Mo- mogłyśmy wrócić.
Było.
No i czegoś nam po prostu zabrakło. Zabrakło nam tego takiego momentu, żeby utrzymać tą przewagę.
Mhm.
No a Polonia miała dzisiaj po prostu swój dzień i no potrafiła po prostu zrobić to, co chciała.
Ale myślę, że obie, oba zespoły stworzyły ciekawe dla, dla kibiców widowisko.
Tak, no na pewno było ciekawe do oglądania, patrząc jak się y, sytuacja meczu zmieniała z minuty na minutę.
To prawda, bo gdzieś tak jak mówisz, gdzieś tam próbowałyście mocno do tej gry wrócić, ale, ale Polonia się e, wybroniła. E, w waszej kadrze też tak w trakcie tego sezonu można powiedzieć, że dosyć sporo zmian. Między innymi na newralgicznej dosyć pozycji numer jeden. Czy, czy myślisz, że to też jeszcze miało gdzieś tam znaczenie w tym meczu, że musicie się troszkę nauczyć gry z nową rozgrywającą?
Na pewno brakuje tego zgrania. No naprawdę trenowałyśmy kilka treningów ze sobą, więc potrzebujemy tego czasu.
Mhm.
To nigdy nie jest łatwe, kiedy główna rozgrywająca y, odchodzi, trzeba podpisać nową rozgrywającą i trzeba zacząć na nowo się z nią y, zgrywać.
Mhm.
No ale teraz mamy na to czas, mamy się czas do przygotowania na kolejny mecz. Na pewno będziemy się zgrywać, żeby to wyglądało coraz lepiej.
Mhm. Jasne. Jasne. Do tej pory dzieliłyście tak naprawdę czas między E B L K i rozgrywki e, Eurocupu. Czy teraz jest ten moment, że właśnie skupicie się na polskiej ekstraklasie?
Tak, dokładnie. To już przez to, że no niestety odpadliśmy z Eurocupu, mamy teraz więcej czasu, nie musimy się przygotowywać na dwa mecze w tygodniu, tylko na jeden, co jest no po, po części plusem, no bo jednak jest to zmęczenie dosyć duże, jak się podróżuje co, co dwa dni.
Mhm.
No i na pewno to da nam plus.
Jasne. No, odpadłyście z bardzo mocną drużyną z Lyonu, tak? Więc troszkę, troszkę pechowo w tej fazie play-off wam się to e, ułożyło.
Dokładnie, no. Dokładnie.
Natomiast tabela E B L K wydaje się, ten, ten, ten tu, tuż za czubem, wydaje się tak, tam jest dosyć ciasno, prawda? Więc to, to, to mo- może być jeszcze chyba sporo emocji przed rozstawieniem w play-offach.
Zdecydowanie, da się tak powiedzieć. Tak, dokładnie.
Ty jesteś wyróżniającą się zawodniczką tej ligi, nie tylko jako zawodniczka.
Przez wzrost? <laughs>
<laughs> Nadal dwa zero jeden, tak przy okazji.
Tak, dalej nic się nie zmieniło. <laughs>
Myślę, przez wzrost także, ale także przez umiejętności, które, które, które prezentujesz. I to nie tylko mam tutaj na myśli wśród zawodniczek do dwudziestego trzeciego roku życia, ale patrzyliśmy przed tym meczem, podglądaliśmy, jeśli chodzi o średni ewal w tym sezonie, to jesteś najlepsza ze wszystkich Polek. Nie tylko dwadzieścia trzy, siedemnaście.
O, no to jest to bardzo miła informacja, nawet nie wiedziałam tak naprawdę, więc jest to bardzo miłe.
Nie. Czyli rozumiem, że nie śledzisz jakoś namiętnie statystyk, ale...
Nie, nie staram się na tym skupiać za bardzo.
<laughs> Jasne, ale czy czujesz gdzieś tam, że właśnie, że, że, ten, że, że, że przyszedł ten rozwój, jeśli, jeśli chodzi o ten sezon?
Tak, zdecydowanie. Mogę tak powiedzieć, że, że w tym sezonie czuję, że to jest właśnie mój sezon, w którym się naprawdę mogę pokazać. Dostaję też bardzo dużą szansę.
Mhm.
Od trenerki i w Eurocupie, i właśnie teraz w polskiej lidze, więc naprawdę no, tylko się cieszę, dzieci tylko z tego korzystać.
Mhm. Jasne. W, w, w zespole Arki jest też na, na twojej pozycji, czyli na pod, pod, pozycji podkoszowej Christina Higgins, która ma, można powiedzieć, no zdecydowanie inną charakterystykę fizyczną niż ty. Czy gdzieś tam gra na treningach jeden na jeden i doświadczenie Krystyny gdzieś tam ci procentuje potem dla ciebie w lidze?
Tak, no Chris jest bardzo doświadczoną zawodniczką, więc na każdym treningu ja staram się i w ataku, i w obronie pokazywać, że chcę z nią walczyć. I potem na meczu jest troszeczkę łatwiej podchodzić do cięższych zawodniczek, jakby lepiej doświadczonych, no bo już się zbiera to doświadczenie nawet na samych treningach.
Mhm. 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 Jasne, no super, że, że, że masz taką okazję i że korzystasz skwapliwie, tak bym powiedziała. Ta twoja dobra postawa została też doceniona przez sztab reprezentacji narodowej. Już, już niedługo w lutym kolejne mecze w kwalifikacji Eurobasketu. Kiedy zaczynacie przygotowania? Zdradzisz, jak to będzie wyglądało? Pamiętasz? Gdzieś tam już w kalendarz wpisane w głowie?
czwartego lutego, z tego co pamiętam, z tego co, z tego co już słyszałam, to czwartego lutego się spotykamy, także będziemy mieć te pięć dni na przygotowanie się do, do meczu z Turcją, no i później, dwa dni później, czy tam trzy dni później gramy z Słowenią na Słowenii.
Okej. Gdzieś tam się cieszysz? Jest już jakaś drobna ekscytacja, jeśli chodzi o reprezentowanie, reprezentowanie biało-czerwonych barw?
Na pewno, jeszcze tym bardziej, że no, gramy mecz w, prawie w moim rodzinnym mieście, bo w Sosnowcu. Ja pochodzę z okolic Sosnowca, także jest to dla mnie takie no, fajne uczucie, że wiem, że moja rodzina będzie mogła przyjechać, bo nie będą mieli daleko.
O! Okej.
Yy...
No myślę, że będziesz miała liczne wsparcie. Tak jak Lila Banaszczyk miała w Gnieźnie, to ty możesz liczyć, liczyć w Sosnowcu.
Tak, do, tak, do, dokładnie tak. I na pewno jest to fajne uczucie być do, do jakby docenionym przez trenera i pokazać się przeciwko takim zespołom. Tym bardziej, że no, Turcja ma naprawdę fajną zawodniczkę podkoszową Amerykankę yy, z, z tureckim paszportem, więc to będzie naprawdę fajne spotkanie i już się nie mogę tak naprawdę doczekać tego meczu.
Mhm. Będzie się z kim pomasować tam trochę pod koszem.
Dokładnie.
Dobrze, trzymamy kciuki za reprezentację i za kolej.
<laughs>
Powodzenia też dla Arki oczywiście w tym, w kolejnych występach i dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękujemy bardzo. Dziękuję bardzo.